Joanna Senyszyn postanowiła zaskoczyć wszystkich katolików swoimi życzeniami bożonarodzeniowymi. Słynąca z barwnych wypowiedzi była posłanka SLD w charakterystycznych dla siebie słowach określiła ten bardzo ważny dla wielu wierzących czas. Internauci są w szoku. Joanna Senyszyn jest postacią, którą wielokrotnie wzbudzała kontrowersje swoimi wypowiedziami. Kobieta wielokrotnie wzbudzała wielkie dyskusje, kontrowersje i skandale, a w tabloidach zdarzało jej się nawet snuć wizję własnego pogrzebu. Tegoroczne święta Bożego Narodzenia posłanka postanowiła skomentować za pomocą swojego Twittera. Obrazoburczy wpis kobiety szybko stał się jednym z popularniejszych polskiego internetu. Joanna Senyszyn szokuje swoich wierzących obserwatorów pomimo tego, że kobieta jest z lewicowego SLD, który nie identyfikuje się z ideologią powszechnej nauki Kościoła katolickiego, to powinna się liczyć z faktem, że czytają ją także osoby głęboko wierzące. Oburzenie osób związanych z katolicyzmem poruszyła za pomocą nieszczęsnego porównania bożonarodzeniowych uroczystości do komunistycznego święta. Boże Narodzenie to coraz mniej znacząca nazwa dla 25-26.12, wolnych od pracy na mocy ustawy z 18. 01.1951 rok. Może pora zdekomunizować komusze święto. Póki jest, radujmy się. Kto chce z narodzin Jezusa, kto chce z dni wolnych. Wesołych świąt i wszystkiego niekaczego. Napisała eksparlamentarzystka. Internauci są wściekli na przedstawicielkę SLD. Swoim wpisem działaczka polskiej lewicy wzburzyła bardzo wielu obserwatorów, którzy identyfikują się z wiarą. Jak sami internauci zauważyli, kobieta nie powinna jako zadeklarowana ateistka odbierać ludziom przyjemności i ujmować w ich życiu ważności świąt z okazji narodzin Chrystusa.
W tym przypadku wykształcenie nie idzie w parze z mądrością. Urząd Morski umówmy się, jak ktoś jest przesączony do kogoś nienawiścią, nie napisze nic mądrego. Naprawdę ręce opadają, jak się czyta takie wypociny. I to coś jest profesorem. Czerwona komnato Twittera ma tę zaletę, że nie słyszę twojego głosu, a to już wielki plus. To, co czytam, jest przezabawne, na pewno na twoim przykładzie będę wskazywał wnukom, jak odróżnić idiotów od normalnych. Towarzyszka dawno nic nie znaczy, jednak nikt towarzyszki nie uśpił. Proszę to szanować. Pani komuna prawie zdechła, przeżyła mniej niż 100 lat. Boże Narodzenie ma się od 2000 świetnie, to jedne z niewielu komentarzy, które czytamy pod wpisem Joanny Senyszyn. Czy polityk przeprosi za swoje zachowanie? Taki rozgłos w wątpliwym stopniu pomoże reprezentowanemu przez nią SLD, które już na wiosnę będzie walczyć o mandaty w Europarlamencie, a później ma ambicje, aby wrócić do Sejmu. Czy z politykami głoszącymi takie poglądy ma na to szansę?